Tak, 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 tak! Siema, zastanawialiście się pewnie, czy w tej grze da się zdobyć skiny youtuberów, czyli w Stumble Guys. Dziś ponownie znajdujemy się w tej grze i dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy zdobywać skiny tych youtuberów. Jak wiecie, na przykład Fortnite zrobił taką akcję, że youtuberzy na przykład dostali swoje skiny, prawda? W sensie, wiecie, no na przykład Ninja, czy ktoś, nie wiem, czy graliście w Fortnite, napiszcie w komie. No a my dzisiaj postaramy się to zrobić tutaj i naprawdę jest kilka rzeczy, które sobie youtubery, w sensie moi przyjaciele, no i zobaczcie, na przykład tutaj mamy Yetiego, on jest mega, mega, no po prostu to jest Yeti, tutaj nie da się nic więcej powiedzieć. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład Szkieletora, którego ja bym porównał do Paliona, ponieważ jest na przykład cały zielony, ale nie mam kilku osób w mojej kolekcji. Na przykład brakuje mi skina, który jest podobny do Wojana, a on jest tutaj. I zobaczcie, ja nie mogę ze śmiechu. Zastanowicie się pewnie, czemu ten skin. Zobaczcie na kamerce, zobaczcie jaka fota Wojana. No jak ja to zobaczyłem, to powiedziałem sobie, muszę tego skina zdobyć, widzowie, no. A w dodatku musimy zdobyć tu jeszcze kilka dodatkowych, ponieważ mamy tutaj na przykład Bzyka, czyli on jest tutaj, no i naprawdę zrobimy dzisiaj opening, zagramy kilka gierek i zobaczymy, czy skolekcjonujemy wszystkie te skiny, na przykład Paliona. Ja po prostu mam wszystkie wersje, ponieważ zobaczcie, nie dość, że mam tego zielonego hopa, proszę bardzo, on jest mega ten, to jeszcze mam tego, no to po prostu ja tu jestem totalnym szefem. No ale dobra, wejdźmy w sklep, mamy tutaj darmowe spiny, gdzie można dostać jakieś tam żetony, coś w tym stylu, nie wiem, więc po prostu to zgarnijmy. Ja się na tym nie znam, ale miło byłoby to zgarnąć, więc zobaczmy, czy dropnie nam to, co chcemy. No 10 gemów, okej, nie ma źle, nie ma tragedii, ja te gemy dzisiaj wykorzystam na ten, patrzcie, mamy 3 takie spiny, to zróbmy sobie szybko te 3 spiny, no i zobaczymy, czy dropniemy dzisiaj skiny youtubersów, youtuberowe skiny, no a może w przyszłości w Stumble Guys dostaniemy właśnie takie skiny youtuberów, takie wiecie, z krwi i kości. Dobra, musimy najpierw sobie jeszcze od ostatniego spina zebrać, a potem idziemy otwierać tak, 10 spinów, gierka, 10 spinów, gierka, tak będziemy robić. No i dobra, w tym spinie zgarniamy, oj, 150 gemów to by oddało, co? No niestety, mamy 5 gemów, więc to nie jest dużo, ale zawsze to jest coś, prawda? No i dobra, słuchajcie, musimy iść tutaj, ponieważ tutaj dostaje się głównie rzadkie i właśnie w rzadkich, z tego co pamiętam, właśnie, czekajcie, musimy sobie głównie jeszcze sprawdzić, bo nam brakuje Wojtka i nam brakuje Bzyka. Wojtek jest tu, a Bzyku jest w tym. Okej, dobra. Czyli my tak naprawdę potrzebujemy te dwa kolory i te kolory to są niestety chyba tutaj, dobra. No to będzie naprawdę ciężko trafić, a to aż 550 gemów kosztuje, naprawdę nie mam dużej szansy na to. No ale dobra, będziemy też próbować tutaj, bo tu jest większa szansa na Bzyka, ale tutaj też jest w sumie dużo. Dobra, walimy tutaj. Jezus! Dobra, to jest naprawdę szalone, co ja w tym momencie robię, bo 500 gemów wywalam. Ale czy nam dropnie właśnie ta podobizna? No tam był chyba ten ziomek. Dobra, turysta nam dropnął, okej. Sprawdzałem, czy nam dropnie Wojan, czy nam dropnie Wojan albo Bzyku. Kurde, no nie wiem. Ajajajaj, ciężko to idzie, wam powiem. Ciężko to idzie, o Jezus, ale dostaję już opląsu. Kurde, nie, to nie ten. Jezus, jest jakiś pirat. Boże, mi się cały czas mylą te skiny, ale dobra, dobra, dobra. Czy będzie teraz, czy będzie teraz? No nie, tutaj mamy jakąś kobietę, taka w sumie nawet fajna, taki skin, wiecie, kategorii zwyczajnych, nie? No mamy lepsze. Ajajaj, no naprawdę to nie jest takie łatwe, Stumble Gen. I w ogóle widzowie, ja tak naprawdę jeszcze w tą grę ani razu, tylko raz przegrałem, więc to jest w ogóle śmieszne. Oj.
Farmer, no. No niestety farmera to my nie potrzebujemy, ale przynajmniej fajnie, bo nasza kolekcja się powiększa, prawda, z dnia na dzień. No mamy ponownego malarza, więc no malarz nam nie odpowiada. No ale co mam zrobić? No po prostu musimy kolekcjonować też tych malarzy, no niestety. Uwaga! Pielęgniarka! Pielęgniarka, no! Niech będzie, no po prostu zaakceptuję tą ofertę. Niech ta pielęgniarka też będzie. Jezus, jaki drwal! Olafson! Jezus, ja się go przestraszyłem, naprawdę. Uwaga! Robot. No epicki. Pewnie powtórka. No, bo ja mam bardzo dużo powtórek. Dobra, słuchajcie, chodźmy zagrać gierkę, a potem spróbujemy jeszcze raz. Podobno tutaj jest tak, ty też pisaliście mi w komentarzach, że im więcej winów zrobię, tym więcej jest tryhardów i ciężej jest wygrać. No ciekawe, zobaczymy, jak będzie to w tej gierce. Wy pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, zostawieniu łapki w łapce w górę i napiszcie na przykład w komentarzu, czy chcecie następny więcej na przykład odcinków z siostrą, tak jak było ostatnio. Oj, nie lubię tej mapy. Oj, nie lubię tej mapy, tu jest dużo tryhardów. Dobra, trudno. Lecimy. Lecimy, baby. Okej, tutaj trzeba dobrze zacząć, więc zaczynamy w ten sposób. Pyk, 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 dobra. Okej, tutaj nie można. No posuńcie się. Jezus święty, typy. Hop! Dobra, to trzeba właśnie tak ugrywać. Pyk. Dobra, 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 tutaj wiecie, tak. Hop, dobra. Nie! Nie! O, nie! Dobra, jest! Przyszedłem chyba. Chwila. Ops, dobra, mamy to, okej. Dobra, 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 pops. Dobra, jest, jadę, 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 nie! Jest! Tak! Ile jeszcze? Dobra, łatwo. GG, baby, jest! Mamy to, dobra, przeszliśmy, Jezus, ale naprawdę nie było łatwo, ej, to było naprawdę powolne. Dobra, zobaczmy, co tutaj zrobi. Daniel WRT. Zobaczmy, co on tutaj robi. Jezus święty, on będzie... Nie, spadł! I nie dojdzie! Ale frajerzyna! O, no to przypał, przyjacielu, abyś był, gdyby tam przeskoczył, to by był, dobra. Lecimy dalej, zobaczmy, czy ktoś ma skina właśnie Wojana albo Bzyka. Nie, nie widzę nigdzie, to jest Cristiano Ronaldo, ale my jako jedynie mamy tego najbogatszego skina, baby! Dobra, nie pokazuję bicepsów, bo nie mam w tym momencie. <laughs> Ale dobra, sprawdźmy, co tutaj będziemy mieli dalej. Co mamy dalej? Uwaga, uwaga. Losowanie, losowanie, baby! I co my tu wylatuje, to już będzie. What is next? What is next? What is next? What is next? Uwaga, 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 uwaga. O, nie grałem tu. Dobra, to może być bardzo ciekawe. Nie miałem tutaj jeszcze okazji zagrać. Dobra, uwaga, 3, 2, 1, dobra, lecimy, uwaga. Go! Dobra. Ale głupki. Ale głupki! Dobra, mamy to. Okej, dobra, cyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i lecimy. Lecimy z jakimś, kurczę, tutaj water slimem. Nie wiem, o co chodzi, jak wypadałem. Co? Jacy Ej, widzieliście to? Oni przeskakują normalnie na skróty te hopy. Jakie tryhardy! Co jest w ogóle? Ej, takiego spoceństwa to dawno nie widziałem w grze. Jakie tryhardy! Nie wiedziałem, że tak w ogóle można. Ja, no dobra, no teraz to już będę wiedział, nie? No ale nie wiedziałem, że tak w ogóle można. Ale typy. Ale powolne. Oj.
Nie, puść mnie! Dobra, puść mnie! Jest! Gdzie tu teraz? O! Tak, dobra. Ej, jako drugi przeszedłem, ale naprawdę, jakie tryhardy. Patrzcie tego typa. On próbuje przeskoczyć normalnie naokoło. Co za frajery, no ja nie mogę. Patrzcie to. Patrzcie, kiedy jest... No dobra, on po prostu nie potrafi grać. Dobra, myślałem, że to jest jakiś koks. No ale nie, on akurat nie. Dobra, 8 odpada i teraz będzie finałowa runda. Dobra. Uff. Uff, uff. Zobaczymy, co się stanie teraz. Dobra, uwaga, uwaga. Czy to jest możliwe, żebyśmy wygrali kolejną grę? Jeżeli będą lasery, to ja wygram na 100%. Ja w laserach jestem najlepszy, w sensie, bo no jestem koksem w to. Koksem jestem w lasery, w inne gierki niezbyt, ale no nie będzie laserów, już widzę. No niestety, dobra, zobaczmy, co będzie innego w takim razie. Jak nie lasery. A szkoda, bo lubię lasery. O nie! Nie! Nienawidzę tego, to jest jak w Minecrafcie TNT Run. Dobra, i co? I to nam się rozwali pod nogami, tak? Okej. Okej, dobra. To robimy to tak, robimy to tak, robimy to tak, wiecie, na spokojnie bardzo. Tutaj sobie wszystko odhaczmy, pyk, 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 żeby nam tutaj nikt nie mógł wejść, okej. Nie wiem, co oznacza to. Okej. Okej. Czy ja jako jedyny zostałem u góry? Jakim jestem kozakiem? Nie wiem, czy tędy doskoczę, chyba tak. No pewnie, byku. Patrzcie, jak ja tutaj długo zostanę. Patrzcie, jak ja tutaj długo zostanę. Patrzcie to! No bez jaj. Dobra. Nie! Jezus, i spadłem o 15 pól, nie? Ale to jest irytujące. No ale nie dało się tego inaczej. Nie! Nie! Boże! Jako jedyny byłem na samej górze. Patrzcie, jak szybko ta runda się skończyła. Oni wszyscy przegrali od razu. Ja nie mogę, ale to zwaliłem. Boże, ale jestem na siebie naprawdę mega wściekły. Muszę się, kurde, ściemnić trochę, bo jestem za jasny. Ale jestem na siebie wściekły. Boże, dało się to lepiej ugrać. Dobra, idziemy dropić, kurde, Bzyka i Wojana, bo mi szlak zaraz trafi. Dobra, kupujemy. Nie to, nie to, bo to jest za dużo epików. To kupujemy. Pyk, 550 gemów. Daj mi. Daj mi Bzyka, daj mi Wojana, proszę, no. Daj mi to, co chcę. No nie, no jaki policjant? Ja nie lubię policjantów, no. Nie no, żartuję, ale kurde. Będziemy jeszcze ten... Tam był... No był ten skin, którego chcemy, Bzyka, no kurde, może mi go dropnąć? Proszę, proszę, może mi go dropnąć? No nie, no... Aaaa, czemu? Daj mi, daj mi go, daj mi go, daj mi go, daj mi go. No nie, są jakiegoś gustlika. Ja nie chcę takiego w berecie, no. Boże, daj mi to, co chcę. Daj mi to, co chcę. Naprawdę złodziej w paski? No nie, chcemy tylko marynarza tam. Daj mi go, daj mi go, daj mi go, daj mi tego klauna, daj mi tego klauna. O, mam już ją! A nie, nie mam. Ale daj mi to, proszę, to co chcę, ostatni raz. Fox, no dobra. No dobra, niech będzie. Uwaga. No znowu policjant! No co? To jest jakieś nienormalne.
Naprawdę? Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. No nie! Był Wojan na lewo, nie! Dlaczego? Dobra, ostatni i jeszcze raz. Jeszcze raz, a potem gierka, a potem jeszcze raz, bo nam starczy gemów. Błagam. Nie. Ja tego nigdy nie dropnę, no. No nigdy tego nie dropnę. Proszę, proszę. To jest palion. Proszę, proszę, proszę. Proszę. Marynarz. Pirat, sorry. Potrzebujemy tego klauna. Albo bzyka. Naprawdę? Nie chcę tego. Ja nie mogę. Daj mi to, co chcę. No ja nie mogę, no dropi mi tych turystów 10. raz. No nie chcę turysty. Daj mi to, co chcę. Daj mi to, co chcę. Ta gra się mnie nie słucha. Serio, w ogóle. No, mamy gdzieś. No. Ja się cieszę, że epicki, znaczy no duplikat, nie wiadomo, ja mam wszystkie epickie już prawie. Ale no nie drop mi czegoś tak. <laughs> Git Garson. Co to jest za drop w ogóle? Czy się da skipować? Nie, chyba nie. No nie wiem, no nie dropi mi to, nie? To co ja chcę. No dobra, no nie dropi nam. Dobra, gramy ostatnią gierę, mamy 2T. Dobra, kupmy te dwa. Zobaczmy, co dropnie. No, mam nadzieję, że chociaż tutaj odda. Pingwin. <laughs> O! Tak, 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 tak! Co jest? Co jest? Dropnął nam smok! Dropnął nam smok! Ja nie mogę! Dobra, gramy. Ja nie wierzę w to, co się tutaj dzieje w ogóle. Dobra, gramy ostatnią gierę z smokiem, a potem lecimy jeszcze raz spinać Wojana. Boże, nie wiem, nie chciałem w ogóle go dropnąć. Nie chciałem w ogóle go dzisiaj dropnąć. Chciałem dzisiaj dropnąć Bzyka i Wojana, a dropnął mi smok. Ja nie mogę, dobra. Ja nie mogę, to jest po prostu wow, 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 <laughs> wow. Dobra, o nie, zaczęło się, kurde, za późno zacząłem się patrzeć, dobra. Dobra, uwaga, o Jezus, jaki to jest rozwał. Nic nie widzę, co się dzieje, Jezus. Ała! Kurde, ten dragon jakie ma animacje. Dobra, lecimy, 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 dobra, tutaj na szybko. Nie, bo to w drugą stronę jest. O! O! Ops! Ops, dobra. Nie, no to nie wejdę nawet. To się nie staram. Ops, dobra, mamy to. No i tutaj to już na luzaku, to jest proste.
No, ale możesz mi się tutaj... Tam się nie da doskoczyć, no. Tam wiedziałem, że się nie da doskoczyć. Patrzcie! Znowu jako jeden z pierwszych. Tu robię pompeczki. Uwaga, pompki, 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 pompki. <laughs> Nie! Nie! Jezus, prawie ja myślałem, że już tam, kurde, no nie wiem, te pompki tyle trwają. Ja nie mogę, dobra. Prawie, żebym jeszcze gierkę przegrał. Boże święty, widzowie, no to trzeba naprawdę uważać, bo jeszcze można grę przegrać. Jest przypał. No ale dobra, no nie wiem, trafiłem kolejnego skina. Kolejnego legendarnego skina. Już mam trzy, brakuje mi tylko jednego. Patrzcie, tutaj nikt takiego nie ma, ale ma ktoś Wojana Arbuzyka? Nie, nie widzę. Okej, ale patrzcie, jak ten dragon wygląda. Oni mają do mnie taki szacunek. Ja nie wiem, jak oni by widzieli, że ja mam jeszcze trzy takie skiny, w sensie dwa takie skiny, to by w ogóle mieli taki szacunek do mnie, że to jest szok po prostu. No ale dobra, lecimy z ostatnim. Mam nadzieję, że teraz zrobię coś fajnego. Uwaga, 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 uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Proszę, proszę, daj mi coś fajnego. Daj mi to, piłka może być. Nie grałem nigdy tutaj w piłkę chyba jeszcze. Ja jestem mistrzem w nowe takie rozgrywki, proszę, proszę, bo lasery też mogę tam wykruszyć każdego, taka prawda, ale lasery chyba dają się tylko na ostatnią rundę. O Jezus, co to jest? A, to jest ten! Sprawdzian na frajera! Sprawdzian na frajera! Sprawdzian na frajera, to jest, widzę. Tutaj challenge robi pompki. Jeszcze, a nie mogę robić pompek, no dobra. To sprawdzian na frajera, tego nie robisz jako pierwszy, no. Co jest tam? Ten typ ma lepszą drogę. Ten typ ma lepszą drogę! Jak to każdy przyszedł? Jakie typy? Dobra, wszyscy spadają, dobra. O kurde, ale typ daleko zaszedł. Dobra, ten nie wie, ten nie wie, no to tutaj idźcie. Ja! No sprawdzaj. Aha! Tak jest! Jako drugi! Dobra, chłop odważny sprawdził. No ja nigdy nie sprawdzam, bo to jest test na frajera. Po prostu patrzcie, ten jeden typ się nie zdążył dobiec. Ale smutek, napiszcie mu smutną buźkę w komentarzu. Dobra, ostatnia runda. Jeżeli ja wygram gierkę w tym momencie, to jestem koksem, nowym skinem, nowym legendarnym skinem. Wow, to jest naprawdę powalone po prostu, co się tutaj dzieje. Ja nie wiem, ja nie dowierzam w to, że my to dropliśmy dzisiaj. Ja naprawdę nie taki był zamysł tego odcinka. Ja dalej dzisiaj w tym odcinku chcę dropnąć albo tą pszczołę, albo tego Wojtka z tego zdjęcia. Naprawdę, ja nie chcę nic innego dropić tutaj. No ale błagam, błagam, dajcie mi lasera albo coś fajnego. Okej, to jest ciężkie. To jest ciężkie. Tutaj są podobne jakieś oszustwa, patrzcie, ja nie mogę, jestem tym smokiem, a nie takimi frajerami. Ja, dobra, lecimy. To jest easy. Easy, baby. Najlepiej być z przodu, bo jeszcze później jest szansa na wtopę. Więc najlepiej być z przodu. Okej, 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 banał. To jest, wiecie, najmniejszy czas na reakcję niby, ale no. Wiadomo, wiadomo o co chodzi, nie? Pyk. Dobra, błagam. Pyk. Pyk. Jezus, ludzie, wy jesteście easy. Easy. Pyk, easy. Kogoś to zepchło, naprawdę? Ja nie mogę, okej. Okej, okej, okej. To już były takie, wiecie, pierwsze, żeby kogoś wykruszyć, nie? A, to jest w miarę proste jeszcze. Oj, tam chyba się ktoś wykruszył. Albo nie? Oj, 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 oj. To już było niebezpiecznie. Dobra, jeden odpadł.
Jak to trzeba było zrobić? Tam trzeba było na to wskoczyć. Ja nie mogę. I tylko jeden typ to wiedział. Boże, ale to zlamiliśmy. Ale dobra, no. Drugie miejsce niby nie ma najgorzej, no. I tak nie jestem z siebie dumny, no ale dobra, chodźmy w takim razie odebrać kolejny. A tu mamy w sezon pasie w ogóle coś, dobra, 25 tych punktów, fajnie. Okej, odebrano już, okej, czyli jest w sklepie, dobra. Tak, mamy, więc zagraliśmy jeszcze raz tym kołem. No w sumie tak naprawdę brakuje mi tylko ostatniej postaci, żeby mieć wszystkie te takie właśnie te specjalne. No dropnie mi co? A tego chyba nie mam. A nie, mam. Dobra, no to trudno. Okej, słuchajcie, ostatnia szansa na dropnięcie skina Bzyka bądź Wojana. Błagam. Ja chcę tylko pszczołę. No naprawdę dropi mi na 1% szansy skina, nie dropi mi to, co tutaj chcę. Dajcie mi tego klauna. No nie wojskowego. Ja. Daj mi. Jak do ściany. No jak do ściany. Bardzo dużo gemów dzisiaj poszło, a nic z tego nie mamy. Panda, no pandę mam. A nie, nie miałem. No ale dobra. Proszę. No był. Był, kurde, tu na lewo. Ja nie mogę. Jest naprawdę ciężkie dwa wybrane skiny dropnąć, które się chce. Cristiano Ronaldo, no dobra, no nie ma źle. <laughs> No nie, epickie, już go mam. Nie chcę tego samego, daj mi Bzyka. Bo Wojtka. Ach, no jest widzowie, no. No nie dropniemy, no. Po prostu nie dropniemy. Nie wiem, ile mam tych końców. Dobra, jeszcze jedno zakręcenie tym kołem na koniec. Może akurat na 1%. Uwaga. No miś, miś, no miś. No niestety tylko mamy. Słuchajcie, nie udało się dzisiaj wydropić niestety tego skina, ale za to mamy już 3 legendarne skiny, więc to jest naprawdę niesamowite. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało i się oczywiście widzimy jutro w kolejnym odcinku. Może z tej gierki. Do usłyszenia, cześć!